I kogo my tu mamy? Co to za brązowa kropka? Hmm. Proszę. Kto to tutaj psi? Hmm? Całonocne balety i trzeba odepsiać. Tak, Karolku. I tak się psi. Jednym okiem śpi, a drugim obserwuje. A trzecim je. Czego? A, a, a mordką je coś tam, czy co on tam robi? Taki oto widok był z rana. No i poszedł sobie dada. Lisek mówi, nie będziesz na mnie patrzył.
Dzień dobry, kochani. Wczoraj wieczorem upiekłam chleb. Widzę tutaj, wstałam przed chwilą, widzę, że Artur już tutaj sobie kromeczkę zjadł, nie wytrzymał. Zaraz będę robiła kanapki no, na śniadanie. Ehm, no, dzisiaj zjem chlebka, bo mam taką ochotę, jak jest chlebek mój, to wiecie. No, to przecież nie odmówię. Także robię herbatkę, kawkę, śniadanko i zaczynamy nowy dzień. No i tak wygląda porcja Artura. No myślę, że tego nie zje, bo ten chleb jest bardzo sycący, ale zrobiłam więcej, najwyżej później się może zje. A tu jest moja wersja. Tu jest Artura herbatka z czarna z cytrynką. Tutaj jest moja kawka. No i idziemy jeść.
I tu teraz pan Lisek czeka na obiad. Z rana się wygrzewał. Chciałem wam powiedzieć o nim wcześniej, ale sobie poszedł. A teraz czeka na obiad. O, my, mysza, dawaj. Dawaj obiad.
No, tam kotki chodzą.
Także tak, najpierw chodził lisek, później chodził kotek, a teraz znowu lisek czeka. A mówię, kiedy wreszcie się ściemni, bo idę, głodny jestem.
Tak.
A wiem, że myszka tutaj wyrzuca. To jest Czerwcowa Lenka oczywiście, której wam kanał polecam. Aha, czy zaraz, czekajcie, bo jestem, bo jestem u niej na kanale, dobra. Na, na koncie, o, gdzie on jest, kaj on jest. To polecę sobie y, ten, swój kanał. Typowo męski punkt widzenia. Patrz, i, i tutaj sobie siedzi. I on myśli, że go nie widać. W trawie sobie siedzi. Król. Widzicie? No, pyszczek ma biały. Nieusmolony jeszcze. Widzicie, jaki dobry aparacik? On ma trzydzieści, co ma, co prawda trzydziestokrotny zoom. Ale też ma chyba jest podwójny, cyfrowy, czy jak to tam jest? No jakoś tak. O, i tam siedzi, gdzie łóżka tylko. Zaraz glizda wyjdzie. A, pchełki chyba. Jaka przyroda fajna. Nie trzeba jechać nikaj. My tu mamy i borsuczki, i dziki, i lisy. Także my tu mamy całą...
I kotki.
Tak, mamy całą plejadę ich.
Są wszyscy. Do wyboru, do koloru. O, mówi, nie widać mnie. I takie założenie ma. O, pchełki gryzą.
No cześć. Ja wzięłam prysznic i y, miałam tak trochę związane włosy. Już mi trochę podeschły, ale jeszcze tutaj y, spod spodu mam troszeczkę mokre, gdzie miałam związane, więc trochę podsuszę. Potem idę robić obiadek. To Wam później powiem, pokażę Wam, co będzie na obiadek. A w ogóle to wczoraj, no tak wyszło, że nic nie nagrywałam, dlatego że wczoraj yy, po prostu z tego powodu, że bardzo padał deszcz, bardzo lało tak, yy, bardzo, rano było bardzo ciepło, później nagle yy, tak koło południa się zrobiło bardzo zimno, bardzo wietrznie i zaczął padać deszcz. No i stwierdziłam, że skoro tak, a Artura tak bardzo bolał kręgosłup, no to mówię, dobra, no to i tak i tak nic na zewnątrz nie zrobimy. No to mówię, posprzątam chatę. I tak się wzięłam za, wiecie, za sprzątanie, za, za różne takie odgruzowywanie, takie dokładniejsze, ale nie tak jakoś, żebym, nie wiem, tam sto godzin sprzątała, tylko tak, wiecie, no wszystko umiarkowanie, nie? <laughs> No. Nie tak, że, że tylko sprzątałam i nic więcej, też tylko troszeczkę odpoczywałam, troszkę się w ciągu dnia zdrzemnęłam, bo ta pogoda też była taka senna i przez to, że właśnie były chmury, to było tak nieprzyjemnie i, i padało. Dopiero później po południu y, troszeczkę słońce wyszło, ale był też taki moment, że wyszło słońce i nagle walnęło deszczem i świeciło słońce i padał deszcz, także było tak, wczoraj było po prostu, były momenty, że było tak letnio, wiosennie, ale było też zimowo. Uwierzcie mi, że e, jak, jak wiecie, tak w cieniu, wyszłam tam na chwilę, wiecie, tak e, w ten, w ogóle, tak, no to prawda, tutaj się trochę opaliłam. E, no ale nie wczoraj, wczoraj w ogóle na dworze praktycznie nie byłam. Tyle co tam, wiecie, wytrzepać dywanik byłam z łazienki i ten, no to tak było zimno w cieniu i e, tak, tak wiatr wiał, że szok po prostu. Musisz mi przeszkadzać, Ewa? Nie pyskuj. Czemu pyskujesz? No ale słuchaj, no ja wiem, że miał, ale co mam ci na to powiedzieć? Bo ja nie wiem, co ty chcesz. Chcesz pogadać, to chodź. Hmm? No chodź. No tak. Chcesz? Idzie do mnie na oparciu od łóżka. Tak? Chcesz? Tak? Chcesz pogadać? Chcesz? Ewa, chcesz pogadać? Do widzów?
Ewka się zapatrzyła. Chcesz trochę pogadać? Pogadamy do widzów? Co byś powiedziała? Co byś powiedziała do widzów? Że co? No, słuchajcie. Eee, yy, no i tak teraz przyszłam sobie wysuszyć włosy, zaraz idę robić obiad. No i ogólnie rzecz biorąc, wczoraj nic nie nagrałam, e, dlatego że stwierdziłam, że ten dzień sobie tak, wiecie, wychilloutuję się, e, zrobię to, co mam do zrobienia, bo zawsze jak jest tak, że sprzątam coś tam, coś tam, w międzyczasie nagrywam, to wtedy się odrywam i tak dalej. Czekajcie, co, co tutaj przeszkadza w ogóle? A, ta butelka jest tutaj. Dobra. No, także ogólnie rzecz biorąc, e, wczoraj e, był taki dzień bardziej sprzątaniowy, ale też taki na odpoczynek. E, wiecie, tak e, się troszeczkę zdrzemnęłam, tak jak mówię, w ciągu dnia. Artur leżał praktycznie cały dzień, to go smarowałam, to lód kładłam na plecy i tak, wiecie, i, i tak w kółko. I też bardzo dużo przy laptopie spędziłam czasu, bo e, tam takie, wiecie, papierkowe, jeśli chodzi o hodowlę, to takie papierkowe mm, rzeczy miałam do zrobienia, też jakieś tam zaległości, jakieś maile i tak dalej. Więc tak to wygląda. No, a dzisiaj to już tak normalnie, nie? Normalnie. No, dzisiaj to już tak wszystko wróciło do normy, chociaż yy, wiatr jest, słońce świeci, deszcz nie pada, ale to słońce próbuje tak bardzo jakoś świecić, ale, mm, ale się zbiera, zbiera i się zebrać nie może i wiatr bardziej po prostu wieje niż świeci słońce. No ochłodziło się, ochłodziło. Ja mówię, że u nas to jest tak, że z dziesięciu stopni się przechodzi w pięćdziesiąt stopni i z pięćdziesięciu na dziesięć się przechodzi, albo na pięć, także jest naprawdę yy, tutaj nad morzem to jest po prostu standard ostatnimi yy, laty i trzeba się normalnie do tego przygotować i przyzwyczaić, dlatego że normalnie z zimowych kurtek przechodzimy od razu na właśnie takie bluzki i na shorty i, i tak dalej, na letnie ciuchy. Tak po prostu jest. Nie ma okresu przejściowego, a potem jak lato się skończy, to jest nagle, słuchajcie, jednego dnia jest jesień. Taka, wiecie, że zi- zimna jesień. Taka nawet nie polska, tylko od razu jest taka zimota, że trzeba zimowe kurtki zakładać. No, więc jest naprawdę wszystko dziwne. Dobra, nie będę więcej suszyć, bo nie ma co. Powiem wam, że te moje włosy To jest taka tragedia. Jestem na teleporadę zarejestrowana i poproszę panią, któraś z was mi po powiedziała, że lek Biotebal, ale nie suplement diety, tylko lek, więc ja sobie go kupię. Poproszę o receptę, zobaczcie, co się dzieje. Ja po prostu wyciągam na pęki. Zobaczcie, tak jak ciągnę, to cały czas wyciągam, nie? Zobaczcie. Ja po, no po prostu nie mogę, nie? To jest masakra, jak ja na to patrzę, to, to po prostu serce mnie boli. No a to jest jeszcze bez czesania w ogóle. Także tak mam z tymi włosami. No a przy czesaniu to jest kolejny po prostu pęk i to taki, że naprawdę ja się normalnie, jak mam myć włosy, no myć to tam pół biedy, chociaż pod prysznicem to też mam tyle włosów, straszne ilości. Ale jak czeszę, to aż, aż mnie serce po prostu boli. Jak wyciągam te włosy ze szczotki i widzę, ile tego jest. Po prostu jak widzę, ile tego jest, no zaraz Wam pokażę, no po prostu nie uwierzycie. Dobra, teraz można powiedzieć, że rozczesałam. A nie mówiąc, ile tu mam na bluzce, na ramionach, wszędzie, no po prostu to na tony jest. To jest przerażające. No. Jakbym chciała tak wszystko pozbierać i jeszcze to, co na podłogę spadło, to chyba bym się nie pozbierała. No także mam pęk włosów kolejny, bo już jeden wyniosłam. No, patrzcie. Tak to wygląda. Pięknie, nie? No w ogóle nie patrzcie, bo mam tutaj ciuchy rozrzucone i w sypialni i, i na łóżku też mam tak, że nie mam jakoś... No tutaj przekładałam sobie po prostu. I nie zaścieliłam łóżka. No, także tak. Niedługo będę łysa. No. Naprawdę, muszę coś z tym zrobić, bo to katastrofą się skończy. No naprawdę, na, naprawdę to nie wygląda dobrze, a to, to jest tylko z jednego razu. Ja nie mówię, co się dzieje przez cały dzień, nie? To jest tylko jeden raz, gdzie jest pod prysznicem, gdzie jest to, co wyczesuję jeszcze w ciągu dnia, to, co mi na podłogę spada i tak dalej, nie? Dobra, także będę y, Będę próbować coś tam używać. I tyle. E, myślałam, że to może jak minie trochę czasu, może przestanie, ale to widać, że nie, że to, to nie jest tak, że wiecie, że to tak samo z siebie chyba się ustatkuje, więc muszę zac- zacząć działać. No i muszę jeszcze tu odkurzyć, bo zawsze po myciu, zawsze tutaj jak suszę włosy, to zawsze mam pełno włosów tutaj. A nie chcę, żeby to się roznosiło. No. Także lecę, lecę robić obiadek i zaraz się widzimy. Słuchajcie, na obiadek mam kurczaczka. Nie wiem, czy pamiętacie, yy, takie opakowanie kupiliśmy yy, w tym, w, w makro, które już było przyprawione i to są yy, udka, czy podudzia? Czekajcie, co to są? Podudzia. To są podudzia, bo ja tutaj nie widzę. Dobra. To są podudzia już przyprawione, które były w sumie, tam było opisane, że na grilla, no ale że my nie robimy grilla. Ogólnie wczoraj dość mocno popadało. Dzisiaj już jest ciepło, ale Artura boli kręgosłup, coś mu wstrzyknęło. No niestety, mm, jemu też się zdarza, raz na parę lat. No i go tak strzyknęło, wiecie, się trochę nadźwigał. Ja chciałam Arturowi pomóc, ale on pomocy nie chciał, bo powiedział, że ja nie mogę się przeciążać. No i nie wytrzymał i go siekło, także teraz leży co chwilę, ma groszek mrożony na plecach i maś, taś, tym maściami go smaruje. No, także ja robię obiadek i będzie dzisiaj kurczaczek, ja będę miała ryż do kurczaczka, a Artur będzie miał ziemniaczki. No, kurcz- kurczaczek jest gotowy i teraz sytuacja wygląda tak, że ja będę miała z taką suróweczką, co z rodzicami robiliśmy dwa lata temu, jeszcze ją mam, tą surówkę. A Artur będzie miał z konserwowym y, ogóreczkiem i z ziemniaczkami. Słuchajcie, chciałam Wam jeszcze pokazać szybciutko gazetkę z Lidla. O, ona jest od, y, od czternastego do dziewiętnastego, ale wiecie, że to jest tak, że tak naprawdę te towary jeszcze długo, długo później leżą. I to nie jest tak, że mm, dziewiętnastego już jest koniec, ostatni dzień, kiedy to wszystko jest, bo przeważnie to jest tak, że oni piszą do dziewiętnastego, czy tam do któregoś, a tak naprawdę piszą gdzieś tam na dole, że do wyczerpania towarów, więc, więc to jest na tej zasadzie, że no, że ten towar jeszcze długo, długo tam później leży, je-, jeśli nikt nie wykupił. Także jeśli będziecie mieli tutaj ochotę, coś Wam pokażę, będziecie mieli ochotę zobaczyć, czy jeszcze coś jest, a jak nie w jednym Lidlu, to może w drugim, a jak nie w drugim, to w trzecim, to skoczcie, słuchajcie, no ta pościel jest tak piękna, zobaczcie, jaka to jest piękna pościel, no taki wzór, No, coś pięknego. No, no po prostu nie wiem, co mam powiedzieć, bo tak mi się podoba, że sama najchętniej bym kupiła, tylko ja już, <laughs> tak jak wam powiedziałam, ja mam tyle pościeli, e, bo kiedyś miałam taki szał kupowania, kupowałam jedną po drugim non-stop e, i nie mam po prostu miejsca, ja bym musiała jeszcze sobie ze dwie szafy dokupić <laughs> w sypialni. No ale zobaczcie, no tą bym od razu pobiegła kupić, jakbym tylko, albo tą, matko, jaka piękna. Ja, no nie wiem, która w ogóle jest piękniejsza teraz. Ta jest chyba piękniejsza, zresztą ta też. Ta jest piękna, ale ta, ta chyba, nie no, po prostu nie mogę na to patrzeć, nie? No, niektórzy lubią, wiecie, to zależy jaka tam sypialnia jest. Ja akurat mam na punkcie kwiatków fioła, nie? A jak widzę różowy, fioletowy i takie kolory, to już w ogóle. No i tak jak widzicie, o, zobaczcie, tutaj jest na przykład napisane, że od czternastego y, lub do wyczerpania y, y, zapasów. I tak jest po prostu y, przeważnie. Więc tak, słuchajcie, zobaczcie, jaki wybór w dziecięcych koszulkach, spodenkach, piżamki. Y, tu są akurat piżamki, ale tak naprawdę tego jest po prostu tyle, że szok, piętnaście złotych. Zobaczcie, tutaj dwadzieścia złotych. Dziecięce piżamki. Zaraz zobaczycie resztę ciuszków dla dzieci. Powiem wam, że zobaczcie, jaki tu jest wybór. Patrzcie, piętnaście złotych piżamka, no. Zobaczcie. Męska. dwadzieścia złotych. Patrzcie. No. Z bawełny. Damska. piętnaście złotych. Zobaczcie. Za piętnaście złotych, słuchajcie. Zobaczcie, koszula nocna. dwadzieścia pięć złotych. No to są ceny takie, że naprawdę, jeśli, jeśli wam się coś tutaj spodoba, to jeszcze biegnijcie, bo na pewno tam jeszcze leżą te ciuchy jakiś czas i te rzeczy. Zobaczcie, jaka śliczna tutaj ta. To też zresztą wszystkie są w ogóle ładne. No zobaczcie, dwadzieścia pięć złotych. Trzy różne wzory. Tutaj mamy shorty kąpielowe e, damskie i kąpielowe męskie za trzydzieści złotych, tutaj za dwadzieścia pięć złotych. No po prostu naprawdę te ceny są rewelacyjne. Japonki, japonki też na pewno będą jeszcze długo leżały, chociaż nie wiem, em, jakie tam rozmiary pozostaną, ale naprawdę warto. Czasami nawet jak w jednym sklepie się nie dostanie, to czasami warto pobiec do drugiego. Tutaj pontony, różne takie e, stroje kąpielowe. Słuchajcie, trzydzieści złotych. Patrzcie.
No, zależało mi na tym, żeby Wam to pokazać, głównie nie tutaj dla takich rzeczy, chociaż te rzeczy takie też jeszcze na pewno będą leżały cały czas tam na półkach. To, co się nie sprzeda, na pewno będzie później pewnie przecenione, bo oni też tak robią. No, ale głównie zależało mi właśnie, żeby Wam pokazać te pościele i te, i te piżamki, bo naprawdę uważam, że fajna cena. No, piłka do koszykówki, różne takie rzeczy. Takie rzeczy też zawsze jeszcze długo leżą, bo tego nikt tam od razu w biegu nie wykupuje. Chyba największe wzięcie w Lidlu, to mi się wydaje, mają właśnie takie ciuchy, a zwłaszcza jak są w takich cenach fajnych, zobaczcie. Szorty chłopięce, szorty dziewczęce, zobaczcie. To, to jest właśnie to, o czym Wam mówiłam, że tych bluzeczek, spodenek dla dzieci w takich normalnie e, zarąbistych cenach, zobaczcie, dwadzieścia złotych z aplikacją, zestaw dwadzieścia złotych, wyobrażacie to sobie? Patrzcie, skarpetki. No także naprawdę chciałam Wam to koniecznie pokazać. E, ja miałam tą gazetkę i tak po prostu sobie leżała, nie? No. No, a to są takie spodenki, powiem Wam, o, w Pepco bardzo podobne właśnie kupiłam sobie od piżamy. No, także dziesięć złotych top damski, normalnie patrzcie, trzydzieści pięć złotych spodnie damskie, em, leginsy, klapki, wszystko co chcecie. Mm, no, tutaj mamy już koce piknikowe i takie rzeczy jak ręczniki, ale to tam zawsze jeszcze, jeszcze długo, długo zawsze jest w Lidlu, więc no, to, to tyle. Dobra, tu są ręczniki. Ręczniki też są w bardzo fajnych cenach. Jeśli one tak wyglądają jak tutaj, to powiem Wam, że rewelacja. No ja ręczników też jeszcze na razie nie potrzebuję. Maszynka e, za siedemdziesiąt złotych, szczoteczki akumulatorowe, no, suszareczka za stówkę, yy, słynna akumulatorowa myjka, która zawsze jest praktycznie, żelazka też są zawsze w Lidlu, te mopy też często występują. No i tutaj proszę bardzo, różne takie akcesoria. Suszarka za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dobra cena. No i yy, tutaj sobie przeczytajcie, że co, wyprzedaż kolekcji wiosennej aż do siedemdziesięciu procent taniej, także mówię Wam, lećcie, bo mm, jeśli nie znajdziecie nawet, to zobaczcie, możecie jeszcze online więcej dostać. A to już takie męskie rzeczy, tak jak zawsze na końcu gazetki.
Są takie mm, narzędzia. To zawsze jest na końcu. Więc, a to też zawsze leży długo, długo, długo. No, podkaszarki, to cały czas tam reklamują. Reflektory, kosiarka. Proszę, ciuchy robocze, krótkie takie spodenki. No i to by było na tyle. Także biegnijcie, jak jeszcze nie pobiegliście. I pa, pa.